Słuchajcie, mamy jakąś sekretną scenę Garten of Banban 3 Happy Ending z Nabnabem. Zobaczymy, co to jest. Kredyty, czyli źródło u Ultimax i zobaczymy. Okej, Secret Cinematic. Co? Serio? Jest coś takiego? Wydaje mi się, że to będzie jakiś troll, ale no zobaczymy, co to ma być. Aż jestem ciekaw, co tu się wydarzy.
You're Nabnablina, right?
Co?
Yes, that's me. You seem surprised to see me.
Wydajesz się zaskoczony, widząc mnie. <laughs> Co to jest?
I am. I never thought I'd meet someone like you.
What do you mean?
Nigdy nie myślałem, że spotkam kogoś takiego jak ty.
I've always been alone. I never thought anyone would want to be with me.
Co tu się dzieje?
That must have been hard for you.
It was, but I'm glad I met you. You make me feel happy.
That's good to hear. I was created to help you with your mood, after all.
<laughs> Co to za scena? Ej, to nie jest prawdziwe.
Yeah, I guess you were, but it's not just that.
Boże, jak Nabnalina wygląda.
You're different from anyone I've ever met.
<laughs> Co tu się dzieje?
Thank you. You're different, too, in a good way.
Really?
Jesteś inny w dobry sposób, naprawdę?
How?
Well, for one thing, you're brave.
Jesteś odważny.
Not many would have gone through what you did and come out the other side.
Niewielu przeszło przez to, co ty i wyszło z drugiej strony.
Yeah, I guess I am pretty brave but quite aggressive.
Tak myślę. Jestem dość odważny, ale bardzo agresywny.
But I couldn't have done it without you.
That's sweet of you to say, but I think you would have found your way eventually.
Ale nie mógłbym tego zrobić bez ciebie. <laughs> Co tu się dzieje? Nie wierzę, co to za scena jest?
Maybe, but I'm glad I found it with you.
Me too, but we should probably get going. Things are getting weird on this place.
Right, let's go.
Co, uciekają teraz?
At last, he's no longer miserable. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants.
<laughs> Co to jest w ogóle? Nie no. <laughs> Niezły troll, już myślałem, że to jest naprawdę, ale to jest chyba jakaś tam wstawka, nie? To nie był oryginalny Garten of Banban 3, prawda?